Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi, tobie dobrze w tym.
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym moim filmie. Dzisiaj zapraszam na szybki strój dnia. E, właśnie wracam ze spotkania i powiedziałam, dobra Rudzielec, dawaj wychodź z domu e, z kamerą, nagramy mi, co dzisiaj miałam na sobie. E, a dzisiaj mam na sobie moją panterkową spódnicę długości midi marki Lindex. To jest spódnica, którą ostatnio pokazywałam przy takim wyjściu na koncert, bardziej wieczornym, a, w tej, a jeżeli wychodzę i ubieram ją na siebie, zakładam na dzień, to właśnie zakładam ją na ogół w takim trochę stylu retro do długich, czarnych, wygodnych kozaków z Gino Rossi i wtedy nawet nie widać tak naprawdę, jakiej długości mam nogi. No wiecie, jak to jest, długość midi jest dosyć niebezpieczna, a ja jestem raczej niższą osobą. Dlatego jak zakładam tego typu spódnice, to staram się zakładać je do obcasów. No i ta spódnica z tymi kozakami według mnie wyglądają bardzo dobrze. Do tego jeszcze u góry takie zestawienie trochę nawiązujące do historii, trochę takie... Trochę może nawiązujące również do rosyjskich klimatów. Ostatnio przeżywam lekką fascynację takim stylem. Także do tego biała koszula z Marks and Spencer, którą już nieraz pokazywałam. Tutaj jako taką muchę, ozdobę. Przypięłam sobie broszkę z kameą. Brochę dostałam na walentynki od Rudzielca. Ale nie, to nie było tak, że on tak super trafił, bo mnie tak dobrze zna, tylko po prostu ja sobie ją wybrałam i mówię, dobrze, to jak chcesz, to możesz mi ją sprawić na walentynki. Także brocha z kameą no name, kupiona w małym sklepiku we Wrocławiu z biżuterią, tutaj jako ozdoba do koszuli. Na to jeszcze założyłam sobie mój ostatni zakup z wyprzedaży, bo ostatnio śmieję się, że jestem mistrzem wyprzedaży, bo to jest krótkie futerko z takim trochę asymetrycznym zapięciem z New Yorkera. No i oczywiście, jak wiecie, u mnie New Yorker na vlogu gości bardzo rzadko, chyba tylko w jednym filmie kiedyś coś pokazywałam, bo ja na ogół do tego sklepu nie wchodzę. Natomiast ostatnio spędziłam trochę czasu przy okazji wybierania rzeczy do Radzka Radzi w Cuprum Arena, do odcinka, który nagrywaliśmy ostatnio, no i wyczaiłam takie krótkie futerko za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt na wyprzedaży. I mówię, kurczę, ono jest tak naprawdę świetne, bo jest krótkie, jest takie, którego brakowało mi całą zimę do rozkloszowanych kiecek. Wiecie, że ja lubię futra, e, także jeszcze do tego czarne, czyli uniwersalne, tworzące w u mnie super kontrast, tak jak lubię, nawet się nie zastanawiałam, od razu to futerko kupiłam. Ono jest wprawdzie w takim trochę sportowym fasonie i ten zamek jest e, nie, taki trochę asymetryczny, nie idący prosto i to jest ogólnie taki pudełkowy fason i ma zamek i tak się zastanawiałam, czy ja chcę zamek, bo w sumie zamek to wprowadza tu taki element sportowy, ale ponieważ ten zamek jest chowany mocno i jak go się zapnie, to on jest taki do środka chowany. Mamy tutaj jeszcze zakładkę z futra i w ogóle nie widać, że tu jest jakikolwiek zamek błyskawiczny. Także to był kolejny argument za tym, żeby to futro wziąć, no i je wzięłam, no i je właśnie dzisiaj na siebie założyłam. Zaraz powiecie, że są krótkie rękawy, ja wiem, właściwie trzy czwarte, ale we Wrocławiu jest ponad dziesięć stopni, więc generalnie wcale nie jest aż tak zimno. Nie mam żadnego szalika, za to mam również wielkie nauszniki z Furli. To są nauszniki również kupione na wyprzedaży, chyba za około dziewięćdziesiąt złotych z tego co pamiętam. No i wprowadzają tutaj taki niespodziewany element kolorystyczny.
Do tego jeszcze torba od Goshico, to jest również nowość z pięknymi folkowymi kwiatami z boku. Także to jest takie folkowe uzupełnienie tego mojego całego stroju. Także ja wyglądam tak, lecę teraz coś zjeść, a potem do domu montować ten film. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!